Dobra, to co? Oglądamy nowy film Frytooxa, czyli najgorsi gracze 2025 roku. Dawno nie oglądaliśmy pana Frytooxa, zobaczmy, co tutaj będzie się działo.
Wczoraj gadaliśmy o najlepszych graczach sezonu, to dzisiaj dla odmiany pogadajmy o tych najgorszych.
No. A my teraz pierw obejrzymy najgorszych, a później najlepszych. Na odwrót, nie? Pozdrawiamy YouTube oczywiście. Witam, witam.
Pod uwagę brałem tylko występy na dużych turniejach oraz iglów traktowałem z większym dystansem, przez co znalazł się tutaj tylko jeden.
No. No tak, no.
Zostaw łapkę w górę, stary, i pozdro dla Piratów. Za chwilę zaczynamy, ale przed tym jeszcze.
Zostawcie łapkę w górę, oczywiście.
No i na 10. miejscu znalazł się Kadian. Kadian, który miał przyjść do Astralis i je odmienić, a okazało się, że Kadian przyszedł i Astralis pogrążył jeszcze bardziej.
No. Okej.
Chociaż mieli przebłyski, a dokładniej tych przebłysków były dwa. Już na Poce, gdzie zajęli trzecie miejsce i to pokonując jeszcze FaZe w meczu
Znaczy, słuchajcie, ogólnie Kadian, co jak co, miał ciężki w ogóle rok. Ciężki rok, ciężkie lata po wyrzuceniu z Heroic do Liquid, dołączenie tam na Igla, tam też nie poszło. Grał tego snajpera Igla tak jak chciał, no nie poszło, bo potem przeszedł, znaczy, no nie poszło. No moim zdaniem też to nie była jego wina, bo miał skład, kurwa, moim zdaniem chuj. Nie oszukujmy się, że ten skład był średni, dlatego też tam może nie szło w tym Liquid. On sam aż tak beznadziejnie nie grał, no ale był Iglem i snajperem, wiadomo, to fajna rzecz. Druga sprawa, poszedł do Astralis, stary, przeszedł z roli snajpera Igla, przeszedł na rifla Igla i wiecie, jak już przez tyle lat grasz rolę snajper Eagle, to później przestawić się, wiesz, ta pamięć mięśniowa na takie zagrywki jak rifler, typowy rifler, jak ma się zachowywać, stary, to nie jest tak łatwo. No go na tak głęboką wodę, że on się zgodził w ogóle na to, żeby grać rifla. No snajper w ogóle inaczej się zachowuje na iglu, nie? Niż rifler. Dlatego no to ciężka sytuacja była, ciężka dla niego i uważam, że jak on dojdzie do jakiejś drużyny, gdzie będzie po prostu tak jak zawsze snajper, eagle i będzie mógł budować sam sobie drużynę, to raczej powinien ogarnąć, nie? Melduneczek, widzowie, chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie 35% więcej do depozytu przy wpłatach oraz $30 przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
o trzecie miejsce oraz na finałach Blasta, gdzie doszli do półfinału. Ale to jedyne sukcesy, które Astralis miało pod wodzą Kadiana i raczej te sukcesy dowodzą o tym, że Astralis ma naprawdę bardzo dobry skład, ale właśnie ten styl prowadzenia Kadiana nie do końca pasował w Astralis, no i sam Kadian grał
No tak, no BlameFa styl Astralis nie pasował do prowadzenia. Glaive'a też wcześniej nie pasował, bo go wymienili. Device'a styl też nie <laughs> pasował, Kadiana styl nie pasował. HooXi, zobaczymy, czy będzie pasował. Jeszcze, ja mam nadzieję, że będzie pasował. Mają dobry tam skład, tam nic nie pasuje, żaden stylek na razie.
Okropnie, bo ma 0,82 rating z dużych turniejów w tym roku, więc wygląda to co najmniej okropnie. I gdy sobie wziąłem graczy właśnie po ratingu, no to <laughs> Kadian był na samym końcu i stwierdziłem, że no trzeba go dać, tym bardziej, że po odejściu Kadiana nagle
No. No może problem jest gdzie indziej, no tak, no rzeczywiście, ja też tak uważam, no. Po prostu gracze może nie pasują do siebie, wiecie, gameplayowo, zdarza się takie coś. Masz świetnych graczy, świetnie grających, tam bardzo dobrzy gracze są przecież, no gwiazdy, tak, można powiedzieć i jednak, no coś nie pasuje.
Astralis ten jeden turniej, co zagrał z HooXim, docierają do finału samego, gdzie prawie pokonują Spirit, więc no Kadian moim zdaniem bardzo zasłużenie <laughs> ląduje na 10.
Miesiąc miodowy mógł być, zobaczymy.
miejscu, takie honorable mention trochę, ale musiał się znaleźć w tym rankingu. Mogłem go dać wyżej, ale mimo wszystko jest to Eagle, od Eagle'a się aż takich liczb nie wymaga. No i też Kadian został zmuszony do zmienienia pozycji, bo całe życie był snajperem, a nagle go wyjebali chyba na kotwicę, więc no siłą rzeczy było ciężko.
No. No ciężko, ciężko, no.
Ciężko również było odnaleźć się Flamusowi w VP. Mówię w czasie przeszłym, bo już go z VP wyjebali.
Słuchajcie, ja ogólnie tak co uważam, że ten gracz jest świetny, Flamus. Naprawdę gra bardzo dobrze w CS-a, pokazał to w Gamer Legion, w innych zespołach, ale no po dojściu do VP jednak pękł. No widać, że elektronika styl gry totalnie mu nie pasował, słabo to wyglądało, on tak jakby nie odnalazł się totalnie. No Elektronik też jest ostrym gościem, który tam <laughs> jedzie z nimi ostro, ale ja tam nie dziwię mu się, akurat jak to, co tam się działo w tej drużynie i jakie rundy oni przegrywali, no to Elektronikowi to chyba oczy krwawiły, jak oglądał to, co się działo. Wiadomo, że na Majorze tam im nieźle nawet poszło, ale no nie dostali się do playoffów. Jednak, ale wcześniejsze turnieje to tragedia. Porażka kompletna, nie? Więc no musiał ktoś paść, nie? No musiał ktoś paść, no i padł Flamus. Ja to byłem pewny w ogóle, że Elektronika na pewno wypisał, nie? Ja nie wiem, po co on tam jest. On psuje w ogóle drużynę od środka, bo chyba nie ma jeszcze, tam były liki, że mają go wymienić czy coś, ale jakoś nie widzę, kurwa, żeby go wymienili.
Flamus jest dosyć smutnym przypadkiem, bo w Gamer Legion grał naprawdę bardzo nieźle. Tam jeszcze pamiętam, jak z Januszem grali, jak wychodził na tym entry i kasował. No a poszedł do VP, też chyba w VP go właśnie dali na kotwicę. No i przez to Flamus totalnie zginął i ma 0,93 rating tego roku, więc jest to bardzo, ale to bardzo słaby wynik. Szczególnie jak na gracza, który w zeszłym roku w GL grał naprawdę wyśmienicie. No
No tak, ale też można podpiąć to pod jedną rzecz, że jednak tu Frytoox daje top chyba 20 czy top 30 drużyn na świecie. Na Flamus czasami no w tym Game Legion grał na te słabsze drużyny, nie? I też mógł troszkę Ten rating sobie podbić, ale po prostu uważam, że on i tak by sobie dał radę na tym wyższym poziomie, bez problemu, ale dawał sobie radę i dałby sobie, tylko no z elektronikiem ciężko, nie?
Dobra, bez przesady, był po prostu solidnym zawodnikiem, a w VP totalnie zaginął. Jestem ciekaw, co będzie z Flamusem w dalszej jego przygodzie, gdzie trafi i tak dalej.
Siema, Kondzio.
Jak będzie mu się grało, czy się odbuduje, czy się nie odbuduje, to też jest bardzo dobre pytanie. Ja tam do Flamusa nic nie mam i no fajnie, gdyby się odbudował w jakimś teamie, bo myślę, że potencjał chłopak jak najbardziej ma.
Na top 20 ma 2, okej, 0,93.
Kolejny jest Gravity, czyli zawodnik 3D Max, który w tym roku wykręcił 0,91 rating.
Słuchajcie, ja ogólnie o Gravitim wam powiem tak, jak ja oglądam jego mecze, to on tak a ja nie wiem, ja chyba trafiam na jego najlepsze mecze. Jeśli ja oglądam jego mecz, stary, cross high placement jest taki, takie fliki wali z tego kałacha, czy z M-ki, spray transfer jest, jakbym kurwa oglądał jakiegoś, nie wiem, Donka czy kurwa Zajło, no gościu, takie heady wali, że jak ktoś wchodzi, to on od razu na spojrzenie zabija. Nie wiem, stary, jak to jest możliwe. Typ <laughs> gra beznadziejnie, nie niby, ale jak ja wchodzę, to naprawdę on ratuje zespół. No ma potencjał, bo on ogólnie dobrze grał. Wiadomo, że słuchajcie, macie też takie coś, francuskie Feniks, mówi Wafelek, no można powiedzieć, słuchajcie, macie też takie coś w CS-ie, że jednak ta forma czasami jest gorsza, potem lepsza, no to jest normalne, nie? Akurat w CS-ie. Bo tak jak ja patrzyłem, jak on gra, to naprawdę on ma talent i gra świetnie, nie? Potrafi świetnie grać, więc no uważam, że też powinien trochę, no jeszcze pograć imo, nie? On się też będzie lepszy w przyszłości, uważam, że będzie lepszy w przyszłości jeszcze, nie? Niż jest teraz, niż był. Wiadomo, że to na top 20 są drużyny chyba rating, więc nie jest łatwo, nie? Na taki wyższy rating zrobić niektórym zawodnikom.
Gravity Eaglem nie jest, bo specjalnie sprawdziłem, ale przecież nie wiem, po co ja to sprawdzałem, skoro wiadomo, że Maka jest Eaglem. <laughs>
Tak, no na lanach też podbija morale drużyny, on na lanach bardzo dobrze potrafił grać, no właśnie.
3D Max. I 3D Max w tym roku nie grało w ogóle tier 2 turniejów.
Ogólnie widzicie, jak te monitory migają, te Zoe, cały czas na kamerze, to dlatego, że mają włączonego DAC-a, i jest wyłączona ta technologia flicker free, nie? Bo jak włączysz w Zoe DAC-a, to ci się wyłącza ta ochrona oczu w ogóle i ten, ty tego nie widzisz oczywiście, ale na kamerze to widać, ten ruch taki nie? Ten falowy tego monitora jakby przygaszał. I na przykład ja na DAC nie mogę grać, bo mi oczy wypala. Nie da się grać, stary. Zawroty głowy, oczy mi wypala, jest tragedia i ja muszę mieć tą ochronę oczu, nie?
Jeździli tylko na tier 1 turnieje i tylko na tych dużych turniejach się obracali, co jest sporą zmianą dla takiego zespołu, który no był raczej tier 2 teamem. Ale na tych turniejach no niestety no nie szło najlepiej i nie zrobili żadnych playoffów, a nie, przepraszam, w Bukareszcie zrobili playoffy i to jedyne playoffy tej drużyny. I nic dziwnego, bo 3D Max nie grało najlepiej w tym sezonie, nawet Maka, który zawsze grał bardzo dobrze, w tym roku ma zaledwie 1.06 rating, co jak na Makę jest średnim wynikiem, no ale patrząc na to, że jest Eaglem i snajperem, no to niby nie tak źle, no ale Maka zawsze miał taki 1.15 rating, coś koło tego.
No Snax raczej będzie wyrzucony, no. Tak kurwa nie lubię tego Maki, stary, tak go nienawidzę, że to jest szok. Typ kurwa ma takie ego dojebane, Że jakby wygrał 10 majorów z rzędu, nie?
Więc no, najlepiej nie jest. A jak weźmiemy sobie jeszcze na teamy z top 20, no to spada. A do tego jeszcze dołożymy duże eventy, to już w ogóle
Dobry jest? Zależy. Ma właśnie słabsze mecze. Był dobry, jak grał na te słabsze zespoły. To był dobry, a na te lepsze to już tam czasami jest problem, nie?
spada prawie do 1-0, więc no, nie był to najlepszy sezon dla Maki i jego drużyny, a Gravity jest tej drużyny najgorszym ogniwem i zapewne zostanie wymieniony.
Mhm.
Tylko też no, problem 3D Max jest taki, że to jest w pełni francuska drużyna i ciężko o jakiś francuski dobry graczy, bo naprawdę oni robią, co mogą, a i tak nawet takiego Bodego jak ściągnęli, gdzie Body zawsze na kur...
Uważam, że w ogóle nie powinni zmieniać nikogo. I tak dobrze grają nawet.
no to przyszedł do 3D Max i już tak nie na kur... nie? A on już w ogóle tam we Fnatic zginął trochę, z tego co pamiętam, nie?
Wyższy poziom, nie?
Jestem ciekaw, jakie ruchy 3D Max podejmie. Następny jest skullz z
Jezu, ten typ jest... Ej, słuchajcie, jak ja gościa oglądam, nie? On ogólnie w brazylijskiej drużynie grał dobrze. Naprawdę, on był gwiazdą, grał świetnie, ale przeszedł do Liquid, tak? Potem do Furii tam sendinował. No stary, nie da się tego oglądać. Nie da się tego oglądać, naprawdę. Ja nie mogę na tego typa patrzeć, jak on gra. Jest taka tragedia, że on tak jakby miał jakiś przełącznik w ogóle na tego gracza i nuba totalnego. Typ potrafi w jednej rundzie takie heady dać, tak świetnie zagrać, to następne dwie rundy zagrać totalny NPC. Ja p***ole. Ja nie wiem, tak jakby miał jakieś zamulenie w gierce. Keos 2.0, coś takiego można powiedzieć. Taki Keosik 2.0. Serio, ja nie wiem, co z nim się dzieje, bo on naprawdę w brazylijskich drużynach, jak grał wcześniej takim rosterem, chociaż no grał więcej w Brazylii wtedy, no tam też poziom, wiadomo jaki jest w Brazylii, że tam te drużyny ich jest od chuja i tam mógł sobie ten rating nabić. Jak przeszedł jednak do Liquid tych lepszych drużyn i zaczął grać na wyższym poziomie, no to zaczął grać gorzej, nie? Tak, skullz rampa 1v4 i taką rundę potrafi ci wygrać, tak, na Mirażu, a później przegrywa 2-3 rundy tak beznadziejnie gra, że nie da się tego oglądać, nie?
0,90 ratingiem. Skullz jest bardzo ciekawym przypadkiem, no bo skullz grał w Pain i w Pain skullz grał co najmniej wybitnie.
Mhm.
Dzięki niemu Pain, no można powiedzieć, że nawet dominowało na tej scenie południowoamerykańskiej, ale potem skullz poszedł do Liquid, który zaczął grać, no, okropnie.
No.
I się mówiło, że przez to, że pewnie nie grał z Brazolami, że u swoich grał mu się lepiej, no i Furia stwierdziła, dobra, może faktycznie coś w tym jest, weźmy go. No i co się okazało? Furia wzięła skullza, a skullz grał jeszcze gorzej, niż grał w Liquid.
No. No. <laughs>
I naprawdę nie wiadomo, co się z nim stało. Chociaż już pod koniec zeszłego roku było widać, że powoli się odbudowywuje, tak w tym roku pokazał, że no jednak nie do końca i
No nie, no słuchajcie, no ja po prostu nie wiem, co się z gościem stało, nie? Gość albo po prostu nie nadaje się na taki wysoki poziom. Może po prostu nie nadaje się na taki wysoki poziom i tyle, no.
naprawdę bardzo słabo z jego strony to wyglądało.
I się gubi.
Chociaż jak weźmiemy sobie ze wszystkich meczy, to jest trochę lepiej, bo ma 0,97, ale dalej jest to średni wynik.
Mhm.
Średni wynik szczególnie jak na to, że w 2023 miał 1,16 rating, więc ciekawe, ciekawe, co się z nim stało, że tak z roku na rok z gracza stał się turbo graczem.
Mhm.
Ciekawe, nie? Co tam musiało się u niego
No pamiętajcie, że na tym wyższym poziomie, tak, no to już nie strzelanie decyduje, tylko wiele innych rzeczy, żeby przechytrzyć zawodnika, tak, i bo tam to każdy już potrafi strzelać, no. Tam każdy potrafi strzelać i więc musisz innymi rzeczami nadrabiać, być sprytniejszy, dobrze reagować, musisz uważać na analizy przeciwnika, no a może po prostu on, no nie nadaje się na taki poziom, nie?
wydarzyć, że aż taki spadek zaliczył. A z Furią, no to w tym roku kompletnie nic nie ugrał, bo dopiero jak Furia go wyjechała, to zaczął coś grać.
Czy Snax znajdzie team? Uważam, że znajdzie.
No i jeszcze standinowo w FaZe, ale też ten Dallas kompletnie nic nie ugrali.
No.
Następny jest Lucaozy. Lucaozy to jest gracz Mibru.
A tak napisał, nie? My jak oglądaliśmy Majora, to myślę Luka, ale heady, stary, a on to stary 0,9 rating pewnie zaraz.
Również no najlepszego sezonu to za sobą nie ma i doszli jedynie do playoffów w Astanie, ale też trochę na farcie z tego co pamiętam było w tej Astanie dla Mibru. No Mibr jest totalnie przeciętną drużyną i Mibr jest aż tak chujowy, że dwóch graczy Mibru się znalazło na tej liście. W ogóle jak pamiętam, jak pół roku temu, jak robiłem najgorszych graczy zeszłego roku, też było dużo Brazoli i tutaj <laughs> też jest dużo Brazoli, bo za chwilę będzie tych Brazoli znacznie więcej. Poczekajcie. A Lucaozy, no cóż, no nie jest to najlepszy gracz, nie? Zresztą tak jak powiedziałem, jak cały Mibr, 0,89 rating, no nie
O Jezu, ale słabo w ogóle, kurwa. Bardzo słabo, ja nie spodziewałem się, ale powiem wam, że on na tym lanie potrafił w heady walnąć, ty, dobre przecież. Naprawdę dobre heady walił, ale <laughs> tak wasze 0,9.
jest to najlepszy wynik, szczególnie jak na Riflera, który no powinien jednak tych fragów trochę robić.
No.
Takie 1-0 jeszcze akceptowalne, no ale takie staty to stary poniżej jakichkolwiek oczekiwań.
No 1-0 to jest akceptowalny rating.
Top 5 otwiera kolejny Brazol,
Ojej, nie mogę na niego patrzeć, na tego typa, kurwa, ja pierdolę. On tak jest chujowy i w ogóle on był w półfinale Majora, Jezus Maria. Nie mogę przeżyć tego do dzisiaj. Do dzisiaj nie mogę przeżyć, że te Pain było w półfinale Majora. Oni mieli taki farta z tą drabinką, Jezu. Dlatego ten Swiss System powinien być wyjebany i nie powinno go być, nie?
czyli Snow. Snow, który mnie zaskoczył, bo ja myślałem, że to jest jakiś młody talent, tak się o nim przynajmniej mówiło, że to jest młody talent, a to
No młody talent! Młody talent z ratingiem 0,9, tak? No to młody talent, no.
się okazuje, że Snow to jest totalnie chuj, że jeden z najgorszych graczy w ogóle ratingowo. Gdy nie patrzymy na Iglów, to jest drugi najgorszy ratingowo w ogóle ze wszystkich graczy, więc no właśnie, 0,88 rating i zdziwiło mnie to, bo tak jak mówię, myślałem, że to jakiś młody talent, a raczej jest do zmiany w tym Pain i pewnie zostanie wymieniony, o ile jeszcze go nie posadzili na ławkę, no ale raczej go na tą ławkę posadzą.
No.
Chociaż no półfinału Majora zrobili, więc czy taki skład wymienią? Zobaczymy, zobaczymy, ale no nie widzę żadnego sensu trzymania
No. Znaczy, no ja uważam ogólnie, że w Pain to jednorazowy wybryk, tak samo w Legacy jednorazowy wybryk, chociaż Legacy ma jeszcze skład, uważam, lepszy od Pain. Ja tak uważam, że mają lepszy ten skład od Pain, ale Pain po prostu ma bardziej, no mądrzejszych zawodników i oni bardziej taktycznie grali, dlatego oni też potrafili dobrze rozegrać niektóre mecze, nie?
go tutaj. Na czwartym miejscu kolejny Brazol, tym razem Brenzan, również z Mibru.
Na takim wysokim poziomie. <laughs>
0,82
Ej, ja nie wiem. Ej, przecież jak my oglądaliśmy go, On taki heady walił na tym Majorze, co? Brenzan, on taki heady walił. On chyba w jednym meczu 30 fragów zrobił. To 0,8, bo życie zagrał po prostu, nie?
Rating.
Same brazole.
No naprawdę, stary, gorzej to się nie dało. Nie wiem, co oni robią w tym MIBRze, że grają tak chuj. I też nie wiem, dlaczego ci Brazylijczycy zawsze muszą być najniżej <laughs> w tych ratingach.
Motywacja na Falcons, no.
Nie mam pojęcia, może jakaś klątwa, kto wie. Eno Brenzlan to jest jeszcze gorszy niż Lucaozy i Snow razem wzięci.
No na Majorze życie wszyscy zagrali.
Tak jak powiedziałem, no nawet nie wiem, co oni tutaj powiedzieć. Chuja grali, on jest chuj. No i tyle, możemy przejść do top 3, które otwiera Slent z 0,93 ratingiem.
On słaby jest, bardzo słaby.
Mimo tego, że Slent nie ma najniższego ratingu na tej liście, a wręcz bym powiedział, że ma najwyższy, no, ma ex aequo z Flamusem rating, a dałem go tak nisko dlatego, że
No on jest snajperem w ogóle i on bardzo słabo gra, uważam. Uważam, że nie wiem, w tym Gamer Legion to tak jakby się stoczył, jakby mu ten styl gry nie pasował, wcześniej aż tak źle nie grał. I raczej tu widziałem go gdzie indziej w drużynie.
Slent jest snajperem, a od snajpera jednak się wymaga nieco więcej niż od takiego Anchora, którym jest Flamus, <laughs> więc te 0,93 no wygląda jeszcze gorzej.
No. Taki snajper z ratingiem 0,9 to taki kurwa średnio.
Dlatego dałem go w top 3 i nie dziwię się, że Gamer Legion go zmienia. Wręcz się dziwię, że go tak długo trzymali, nie?
No.
Bo według mnie mogli już go dawno temu wymienić, a jednak chcieli jeszcze dać mu szansę.
No słuchajcie, jak ktoś jest młody, to warto dawać szansę po prostu, no. Pewnego dnia może nagle ci wystrzelić z miesiąca na miesiąc i będzie zajebisty, nie? Więc nie dziwię się Ashowi, że chciał mu dać więcej szansy popracować nad nim <clears throat> tam ze sztabem trenerskim, żeby się odbudował, ale jednak no, nie pomogło, nie? Tak, wtedy Brandzen zabił 4 gości, jak grali na Falcon przy tym retake'u z Banana, no jak odbijał, jak Monesi tam nie trafił, no to racja.
No jak widać, tej szansy absolutnie nie wykorzystał. A czy Slent znajdzie sobie jakąś drużynę? Ciężko stwierdzić. Na chwilę obecną raczej będzie mu ciężko, chociaż on grał naprawdę nieźle na początku, nie?
Znajdzie pewnie.
Jak teraz patrzę, on z całej przygody w GL ma 1.06 rating, co naprawdę nie jest złym wynikiem.
No.
W zeszłym roku 1.09, tylko ten rok jest taki dla niego, nie wiadomo dlaczego. Więc może jak pójdzie do innej drużyny, no to się odbuduje. Zobaczymy.
AcoR fajnie grał w Game Legion? No nie, no on beznadziejnie. Jak pojechał z nimi jako stand-in, to zagrał beznadziejnie, ale AcoR jest snajperem, który jest strasznie nierówno gra. Nie ma co brać takiego snajpera. Po prostu do takiego poziomu tier 1, jak chcesz uczestniczyć na takich wyższych levelach, tak, turniejach, no to nie ma co.
Na drugim miejscu Techno, który również nie ma najniższego ratingu, bo ma 0,92, no ale przez to, w jakiej drużynie gra, czyli The Mongos, jakie są oczekiwania
Raz 5, raz 30, nie? Ale on robi dobrą robotę, co jak co. Stary finalista Majora raczej <laughs> na pewno bym go nie ruszał. Też potrafił zagrać w playoffach dobrze. Wiele razy ratował w klaczach drużynę swoją. Dobre entry czasami robił. Naprawdę gość, no, na swojej pozycji jest dobry. Po prostu. Dobry jest na swojej pozycji, więc co jak co. Ciężko było znaleźć tam w ogóle osoby lepsze, nie? Tak mi się wydaje.
wobec The Mongols i ich graczy, no to Techno musiał się znaleźć aż tak nisko. Co prawda na Majorze wielokrotnie ratował The Mongols, no ale to tylko i wyłącznie było na Majorze, tak, to cały rok kompletnie zasysał.
Blitz jest Iglem. No.
Na Majorze zresztą całościowo również zasysał. Ma tylko jeden turniej z zielonym ratingiem i była to Kluż na Poka. No jeszcze w Astanie 1.02, to jest szary rating według HLTV, więc też nie najlepiej. No Techno już od dawna się mówi, że jest do zmiany w The Mongols, chociaż czy po tym jak zrobili finał Majora będą zrobili zmiany? No właśnie, to też jest dobre pytanie.
Nie wydaje mi się, że nie powinni.
No i ciężko stwierdzić, ale zobaczymy. Na pewno Techno bardzo często zawodzi, no ale też potrafi nieźle zagrać i wręcz niekiedy potrafi wykierować jakimś klaczem czy czymś, jakimś innym
Bo typ może odbudować się jeszcze bez problemu, nie? Zacznijmy od tego, że m0NESY na Majorze pisze, że grał snajper z tieru 2. Zacznijmy od tego, że on nie grał prawie snajperki tam na tym Majorze. Bardzo często rifla grał. Nie grał snajpy. To był w ogóle hit dla mnie.
zagraniem. No ale całościowo, no to Techno najlepszy nie jest. Właśnie też się trochę zdziwiłem, bo jak oglądałem tego Majora, to raczej miałem takie, że no Techno spoko gra, nie? I faktycznie, w playoffach grał całkiem nieźle, bo ma tylko 3 mapy na minus, a reszta na plus i to taki dosyć spory. Więc gdy zobaczymy sobie jedynie playoffy, no to już ma 1.05 rating, czyli o wiele lepiej.
Czyli pod presją potrafi grać, nie?
W sensie na Majorze samym playoffy. No, więc w playoffach Majora wyglądał nieźle, no ale mówię, to raczej tylko przebłysk i nic więcej. Ale też właśnie The Mongols ma ten problem, że nawet jakby chcieli zmienić takiego Techno, no to nie mają zbytnio na kogo, bo nie ma tam zbyt wielu graczy.
No.
No bo jak ktoś nie wie, Mongolia może jest duża, no ale mieszkańców to mają tyle co Warszawa i Kraków razem wzięte, no <laughs> czyli dosyć mało. No i na pierwszym miejscu nie kto
Mój ulubieniec, widzowie. Ulubieniec. Nasz NAF. Ten typ to tak się stoczył. Jezus, to był tak dobry gracz. Tak dobry gracz, jak się wchodziło na jego BS-y, to typ kasował po 2-3 osoby, a przez ostatnie 2 lata, jakoś przez no półtorej roku, to taka tragedia, stary, że tak jakby inny człowiek grał, nie? Tak jakby się ciałem z kimś zamienił, naprawdę. Bardzo słabo to wygląda. I to za Kadiana, za Twista, za Siuchego, no nic nie pomaga, no nic. Po prostu, nie wiem, co, tragedia. Wiadomo, że też ogólnie on zmienił pozycję też, jak ja Siuchym gadałem, to Siuchy mówił, że on zmienił pozycję, on się źle czuł na tym, ale no nie wydaje mi się, żeby grać aż tak chujowo, bo on grał tak chujowo, że tego, no tam w ogóle problem był, wieszcie, na linii ręka mózg, ręka mózg, mózg ręka, tu był problem, kurwa, nie?
inny jak NAF. Dałem NAFa na pierwsze miejsce, bo ma bardzo niski rating, bo ma 0,89 na dużych eventach.
CS2 może mu nie leżej, też tak jest, nie?
No i też NAF bardzo po prostu zawiódł. Zawsze NAF był solidnym zawodnikiem, teraz nagle zrobił się okropnym <laughs> zawodnikiem, więc na tym pierwszym miejscu zaszczytnym wśród najgorszych graczy po prostu musiał się znaleźć.
Jasne.
No i zobaczymy, NAF podobno jest do zmiany w Liquid, ale o tym więcej mówiłem w odcinku o Liquid, na który zapraszam. I zobaczymy, jak NAF sobie poradzi w kolejnym sezonie, o ile cokolwiek w tym kolejnym sezonie zagra, to się okaże.
No.
No i to tyle na
No jestem ciekaw, jak to będzie w tym Liquid. Ile tam zmian będzie. Bo powiem wam szczerze, jeśli oni tam, dajmy na to, no nie zrobią jakichś większych roszad, to ja nie wiem, stary, czy coś z tego będzie. Czy Siuchy jest w stanie wyratować ten zespół?
Czy nie? Chciałbym oczywiście, żeby dał radę, nie? Bo mamy Ultimate'a tam, który... No Ultimate to jest też taki case dziwny, że on albo ci zrobi 10, albo kurwa ci zrobi 30, tak? No też strasznie nierówny snajper to jest, nie? A to szkoda, że tak mu idzie, ale wiecie co? Wydaje mi się, że Ultimate w ogóle w innej drużynie, nie w Liquid, to on by mógł się odblokować, on by kurwa jeszcze mógł lepiej napierać, nie? No ale zobaczymy, czy w ogóle dojdzie do takiej zmiany, czy nie.
To jest moja topka 10 najgorszych graczy. <laughs> Nie chciałem tutaj dawać jakichś randomów jak ostatnio, więc no skupiłem się tylko na tych, którzy grają na dużych eventach, żeby ta topka była bardziej atrakcyjna.
No.
No i co, wbijajcie na Discorda, bo widzowie każą mi o tym gadać, więc gadam.
Dobry pomysł.
I na CS2
Świetny materiał od Frytooxa, widzowie, jak zawsze dajcie mu lajka i subika przede wszystkim, ja wam tam podeślę.
Skins albo macie na konkurs. Siemano!
Super, super film, jak zawsze.